Witam was w kolejnym filmie Cities Skylines. No i tak, dzisiaj spróbuję ogarnąć jakieś centrum recyklingu, bo mamy w mieście niemały problem z odpadami. To tak, czas tutaj już puszczę. No i jeszcze przed nagraniem sobie ogarnąłem miejsce i myślę, że tutaj będzie najlepiej. Bo tak, tutaj są dwa wysypiska, które są teraz opróżniane. O, tutaj po prostu budynki przemysłowe powstaną. A tutaj będzie takie większe centrum recyklingu, bo ono ma trochę no, lepsze położenie niż tutaj. Bo stąd mają dostęp tutaj do strefy przemysłowej, do strefy mieszkalnej przez ten most. No to tak, ogarnę już tutaj drogę jakąś. Myślałem, że jakoś tak o. Dobra, na razie tak. Odpady. I o tak bym ustawił jedno i drugie. A tutaj dorobiłbym jeszcze drogę i postawił kilka spalarni. Myślę, że to nawet dobry pomysł byłby. Dobra, o tak o. To na razie opróżnię. W sensie opróżnię. Wyburzę. No i tak, jedno takie kosztuje 30 tysięcy, to ja tu przyspieszę, żeby więcej zarobić. Dobra, jedno, drugie. Pieniędzy już prawie nie mam. Ale dobra, miasto będzie lepiej funkcjonować. Jeszcze czas tutaj szybko zastopuję i tutaj ogarnę jakieś skrzyżowanie. To. I dotąd. Tutaj w sumie nie trzeba drogi z trawą, bo to tak naprawdę tak zanieczyszczenie to tam bez różnicy. No i dobra, droga jest. Teraz tak. Chciałem jeszcze postawić to centrum recyklingu. O tak o na przykład. I tutaj jeszcze jedno zmieścić. Tylko nie wiem właśnie, czy to będzie dobry pomysł. No dobra, zobaczę się. To było jedno tako i drugie tako. I tutaj jeszcze trochę miejsca chyba zostanie nawet. No to dobra, niech tutaj trochę pieniądze się zarobię, a wracam do was za chwilę. No to tak, siedzę sobie tutaj w statystykach. Tak patrzę, że tutaj chyba droga jest potrzebna, żeby te śmieci lepiej były wywożone jakby, więc czas jeszcze raz stop. Ten odcinek drogi wyburzyć. Tutaj drogę jeszcze tylko. I ją dociągnę chyba dotąd. No chyba tak będzie dobrze. Dobra, droga niech będzie. W sumie może być prosta przez jakiś czas. Tak o na przykład. I tak o. Tylko niestety kilka domków trzeba wyburzyć. A to przynajmniej będzie lepszy wywóz śmieci. Wiem, że ta droga nie jest jakoś super piękna, ale no... Okej, dobra. Zapomniałem jeszcze tutaj drogi dorobić. Ale no na razie musi być to tak wyglądać. Dobra. O.
No i dobra, tak chyba będzie git. Nie. Źle to wygląda, źle. Nie będzie tylko po prostu. No dobra. Okej. Może ten wywóz śmieci już będzie lepszy. Nie wiem, czy to cokolwiek dało. Zawsze w sumie będzie można w innym miejscu to zrobić, żeby ten dojazd był jeszcze lepszy. Bo tak, tutaj jest ogarnięte. No tutaj też już w miarę. Tylko tutaj właśnie z tym tak jakby centrum jest problem. Co by tu można było zrobić jeszcze? To tak, te centrum recyklingu tutaj jest. No kurde, to w ogóle nie tylko problem ze śmieciami, ale też z na przykład zdrowiem. No w sumie tutaj mam jedną przychodnię tylko. No dobra, trzeba postawić ją gdzieś. Może o. No w miarę duży zasięg ma, więc powinno ogarnąć tą resztę miasta. Tak, co jeszcze? Coś. A, no, dobra. Śmieci, śmieci. O, tutaj zgona ktoś zaliczył. Gdzie to było? A, w zdrowiu. Tak, jeden cmentarz jest tutaj tylko. Tu drugi też można gdzieś na zadupiu zrobić. Bo mówię, taki zasięg niezbyt tutaj jest. Tym bardziej tu. No. Zrobię jakiś taki cmentarz na zadupiu. Dobra, taka droga. Stąd. No dobra, tak o. Zdrowie. Cmentarz. Dobra, jeden. No jeden na razie są. Dobra, woda. Bo prąd mają. Dobra, ogarnięte. A ci ze zdrowiem dalej coś. Dobra, przychodnia jest gdzie? Tutaj. I tutaj też w sumie potrzeba jednej. Dobra, stać mnie. To ja postawię gdzieś tutaj, o. No i dobra, wszyscy zadowoleni, super. Te śmieci dalej, nie wiem, o co tu chodzi. Na przykład tutaj twój sąsiad. A, dobra, bo te śmieciarki chyba dopiero dojeżdżają. Bo zasięg tak naprawdę pokazuje, że jest chyba dobry.
Dobra, z wodą problem jest. Mhm. Trzeba więcej tych wieży ciśnień dobudować. Tutaj taki lasek niezły jest. Nie wiem, czy tak... Nie, na pewno w realu tak nie budują. No dobra. Tutaj też problem z wyludnianiem się. Dobra. Jak tam te śmieci? No i tak naprawdę chyba chodzi tylko o to, że te śmieciarki jeszcze tam nie dojechały. No bo tutaj o, sąsiad twój ma wywóz śmieci, a ty nie masz. Więc te śmieciarki chyba dojechać tylko... Dobra. Już wiadomo, o co chodzi. Jeszcze tak. Wyrzucanie ścieków. Z tym też... O Jezu. No tu szambo się z tego jeziorka zrobiło. Na to jeszcze miasto jest za małe, więc na razie tego nie. No dobra, oprócz tego git. Oj, pali się. Tu straż pożarna ma dostęp. No tak nie za bardzo. No. Nie pali się już? No okej. Dobra, właśnie, więcej tych. No. No, ten, tego, ten. To jedno. Tu drugie. No i teraz powinno to jakoś funkcjonować. Bo to już nie chodziło o to, że nie mają zasięgu, tylko po prostu za mało tych stacji było. Stacji, no tych centr utylizacji. No dobra, jak na razie chyba git jest. Czy tak oprócz śmieci jest jakiś problem? Chyba nie. No tutaj opróżniają wysypisko. Tutaj co? No duży problem ze śmiećmi. Dobra, trzeba więcej stref mieszkalnych zbudować. To jest taka droga z drzewkami, taka zwykła. Dobra. Ko, tako, tako i tako. W sumie ta droga też może być z drzewkami, czemu nie? Dobra. Tak, tutaj budynki mieszka. A, jeszcze dobra. Droga tako. Tako. I tako. Strefa mieszkalna. Tak. No i tutaj w sumie też mogło tako wybudować. I tak, tu chyba żadnego też problemu nie będzie, więc tutaj też. Budujcie się.
No, tako, tako. No i tutaj. Dobra, teraz. No, śmieci dalej, to tutaj woda. Jest tutaj ziomek jeden. Więc dobra, teraz strefy handlu. O, ja mam już tą. Tą większą strefę mogę budować. Nawet nie widziałem. Ale nie, tutaj na razie chyba zostanę przy tych. No, sklepikach małych. Ale taką strefę biurową już chyba można gdzieś zacząć robić. Tylko no, śmieci mnie dalej martwią. W sumie tutaj też im drogę można by było zrobić. Do tego lepszego dostępu. To. No i może teraz się problem rozwiąże. No i tutaj też. Ajajaj. Dobra, no ci tutaj powinni ten problem mieć już rozwiązany. Zaraz. Dobra, w sumie kupię sobie nowy teren. Bo to jakieś duże pieniądze to nie są, o tutaj o. Dobra, na razie tylko. No i tutaj myślę, że będę już budował tą większą strefę. Bardziej, że tutaj no fajny zajazd zrobiłem. Dobra. Ale to już chyba na następny odcinek będzie jakby no plan. A w tym filmie byłoby na tyle. Mam nadzieję, że ten problem się rozwiąże. Już się chyba tutaj rozwiązuje powoli, bo ci, co nie mieli wywozu śmieci, się wyprowadzają. Dobra, tutaj też problem jest. No dobra. W następnym filmie zrobię chyba tutaj już właśnie tą większą strefę. A w tym filmie byłoby na tyle. Jeśli film wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę. No i do usłyszenia w następnym filmie. Cześć!